Tym razem mamy trójkąt prostokątny. Znamy obwód tego trójkąta, bo wynosi on 60 i znamy tangens jednego z kątów ostrych tego trójkąta, a naszym zadaniem jest wyznaczenie długości jego boków. No dobra, to jeżeli spojrzymy sobie tutaj na rysunek tego trójkąta, to podpiszmy te boki zgodnie z tym rysunkiem. Czyli C to będzie przeciwprostokątna, czyli zaznaczmy ją sobie tutaj. Naprzeciwko tego zaznaczonego kąta alfa mamy bok długości A, a ten bok to będzie B. No i skoro my wiemy, że tangens alfa to 2,4, to w ułamku zwykłym możemy to zapisać w ten sposób, czyli mamy 24 dziesiąte. A tangens alfa, jeżeli w ten sposób opiszemy boki, to będzie stosunek długości boku A do B. Czyli u nas też możemy zapisać, że tangens alfa to będzie A przez B. No i my wiemy, że tangens alfa to 24 dziesiąte równa się A przez B i z tej proporcji wyznaczymy sobie A, czyli pomnóżmy to na krzyż. 10 razy A to będzie 10a równa się 24 razy B to 24b. No i żeby wyznaczyć A, obie strony podzielimy przez 10, zatem A to 24 dziesiąte B. Oczywiście możemy to jeszcze skrócić przez 2, czyli mamy 12 i 5, zatem A to 12 piątych B. No i to możemy sobie zapisać, że długość boku A to 12 piątych B. Skoro to jest trójkąt prostokątny, to możemy tutaj sobie zapisać oczywiście twierdzenie Pitagorasa, no ale może zanim to zrobimy, jeszcze spójrzmy na bok C, no bo my znamy tak naprawdę obwód tego trójkąta, a obwód to będzie suma długości wszystkich boków tego trójkąta, czyli ten bok to będzie 12 piątych B, dodać ten bok, czyli B, plus C i wówczas otrzymamy 60. To będą wyrazy podobne, czyli oczywiście jeżeli tu mamy B, to znaczy, że mamy 1b, czyli żeby wykonać sobie dodawanie, możemy jedynkę zapisać jako 5 piątych, no bo kreska ułamkowa nam zastępuje znak dzielenia, 5 podzielić przez 5 to będzie 1. Oczywiście mamy 5 piątych b plus c równa się 60. Możemy teraz to dodać. 12 plus 5 to będzie 17 piątych b plus c równa się 60 i wyznaczmy z tego równania c, czyli c to będzie 60 odjąć 17 piątych b. No i tutaj możemy ten bok sobie zapisać. Czyli tutaj mamy tak 7 60 oczywiście. Najpierw 60 odjąć 17 piątych b. No bo tak naprawdę, gdy zaczynaliśmy rozwiązywać to zadanie, to ten trójkąt był opisany przy pomocy trzech niewiadomych, czyli A, B oraz C. A teraz zauważcie, że pojawiła nam się jedna niewiadoma. Tutaj każdy z tych boków uzależniliśmy od literki B. No i faktycznie, ponieważ to jest trójkąt prostokątny, no to w tym momencie możemy już wykorzystać twierdzenie Pitagorasa. Czyli mamy tak, jedna przyprostokątna do kwadratu, czyli 12 piątych b do potęgi drugiej, plus druga przyprostokątna, czyli b kwadrat, to będzie równe c kwadrat, czyli to do potęgi drugiej, czyli 60 odjąć 17 piątych b do potęgi drugiej. No dobra, no to potęgujemy. 12 do kwadratu to 144, 5 do kwadratu 25, b do potęgi drugiej to b kwadrat. Tutaj będziemy mieli wyrazy podobne, bo tu mamy b kwadrat, tu również, to jest 1b kwadrat, czyli tę jedynkę zapiszemy jako ułamek o mianowniku 25, czyli to będzie 25 25 b kwadrat równa się, no a tutaj mamy wzór skróconego mnożenia. To będzie ten wzór, a odjąć b do kwadratu, otrzymamy a kwadrat, odjąć 2ab, no i dodać b kwadrat. Czyli u nas b to będzie, oczywiście a to będzie 60, natomiast b to będzie 17 piątych b, no i wykorzystajmy sobie ten wzór. Czyli najpierw mamy tak, a kwadrat, czyli 60 do kwadratu to będzie 3600, odjąć 2 razy a razy b, to może gdzieś z boku sobie policzmy. 2 to będą 2 pierwsze, razy a, czyli 60 pierwszych, razy b, czyli 17 piątych b. Czyli tak, tutaj nam się nic nie skróci, no to mnożymy licznik razy licznik i razy licznik, czyli 2 razy 60 razy 17, czyli mamy 2040, 2040 przez 5b, no i teraz 2040 podzielimy sobie przez 5, czyli mamy 408, czyli tutaj będzie 408b. No tak, w sumie można było skrócić piątkę i 60 przez 5, czyli tutaj by zostało 12. No dobra, no ale zrobiliśmy to w ten sposób. Dodać b kwadrat, czyli dodać 17 piątych b do potęgi drugiej. No to tak, 17 do kwadratu też na wszelki wypadek policzmy, żeby się nie pomylić. Czyli to będzie 289.
5 do kwadratu 25, no i b do kwadratu b kwadrat, czyli wpiszmy tutaj 289 25 b kwadrat. No to już możemy zmazać, bo to już sobie tutaj wykonaliśmy. No dobra, spójrzmy dalej. Co my tutaj będziemy mieli? Tutaj możemy wykonać dodawanie, to będą wyrazy podobne, czyli 144 plus 25 to jest 169, wspólny mianownik 25b kwadrat równa się 3600 odjąć 408b plus 289 25b kwadrat. No i tak, chyba najwygodniej będzie się pozbyć jednak mianowników, chociaż te liczby będą większe. Ale kalkulator mamy, czyli obustronnie pomnożę sobie przez 25, czyli tu mi zostanie 169b kwadrat, 3600 razy 25 to będzie 90 tysięcy. Raz, dwa, trzy. Teraz 408 razy 25 razy 25, czyli to będzie 10 200. Czyli odjąć 10 200b plus, tutaj nam się to skróci, czyli mamy 289b kwadrat. No i tak naprawdę mamy tutaj równanie kwadratowe do rozwiązania, czyli wszystkie wyrazy przenieśmy na stronę lewą, od najwyższej potęgi zaczynając, czyli tak mamy 169b kwadrat, odjąć 289b kwadrat, dodać 10 200b i odjąć 90 raz 2, 3 tysięcy równa się 0. To są wyrazy podobne, czyli mam tak 169 odjąć 289, czyli minus 120 b kwadrat plus 10 200b odjąć 90 raz 2, 3 tysięcy równa się 0. Czyli chociaż podzielmy to sobie przez 10, to trochę te liczby będą mniejsze. Czyli mamy minus 12b kwadrat plus 1, 0, czyli 1, 0 tutaj nam się skreśli, czyli mamy 1020b odjąć 9000 równa się 0. No i jeszcze, żeby te liczby były troszkę mniejsze, podzielimy sobie to obustronnie przez, no na przykład 12, czyli minus 12 podzielić przez 12 to będzie minus 1, czyli minus b kwadrat. Na pewno plus, no to policzmy 1020 podzielić przez 12 to będzie 85, czyli plus 85b. No i odjąć 9000 podzielić przez 12 to jest 750. No już troszkę lepiej to wygląda. Czyli tak, obliczmy deltę. Może najpierw zapiszmy, że a to będzie minus 1, b będzie równe 85, natomiast c to minus 750. No i delta to będzie b kwadrat odjąć 4 razy a razy c, czyli b kwadrat to będzie 85 do kwadratu razy 85, czyli 7225, 7225 odjąć 4 razy a, czyli razy minus 1 i razy c, czyli minus 750, czyli najpierw to sobie obliczmy. Zatem liczba ujemna razy ujemna da wynik dodatni, liczba dodatnia razy ujemna wynik ujemny, czyli tu będzie na pewno minus. I 4 razy 1 to 4, 4 razy 750 to będzie 3000. No ale sprawdźmy sobie, 750 razy 4, tak, to będzie 3000. Czyli tak naprawdę mamy 7225 odjąć 3000, czyli 4225. No i ponieważ delta wyszła nam większa od zera, no to będą dwa rozwiązania. Oczywiście nie x, bo naszą niewiadomą jest b, tak? Tak wyglądało tutaj równanie, czyli b1 będzie minus b odjąć pierwiastek z delty przez 2a, natomiast b2 to minus b dodać pierwiastek z delty przez 2a. No i podstawmy. Minus b mamy tak, tutaj b to będzie 85, czyli minus b to minus 85, odjąć pierwiastek z delty obliczmy, czyli mamy 4225 pod pierwiastkiem, czyli 65, czyli odjąć 65, 2 razy a, czyli 2 razy minus 1 to minus 2. No to sobie obliczmy, czyli to będzie minus, no i te liczby możemy dodać, 65 plus 85 to będzie 150. Podzielić przez minus 2, czyli tutaj otrzymamy 75, a przypadek drugi to minus 85 plus 65 przez minus 2. Czyli tak, minus 85 plus 65 to minus 20, minus 20 podzielić przez minus 2 to będzie 10. No czyli mamy dwa wyniki. Teraz musimy sprawdzić, czy oba wyniki będą poprawne. No to zwróćcie uwagę, że jeżeli przejdziemy sobie tutaj wyżej, no to obwód całego trójkąta wynosił 60.
No to wiadomo, że jeżeli obwód wynosi 60, no to jeden bok nie może być dłuższy niż 60, czyli to oznacza, że to rozwiązanie nas nie interesuje, czyli z tego wyszło, że b jest równe 10. No to gdy mamy b, to znamy długość tego boku. B jest równe 10. Teraz możemy obliczyć długość tego boku. Mamy 12 piątych razy b, czyli 12 piątych razy 10 pierwszych. To możemy sobie skrócić przez 2, przez 5 oczywiście, czyli tu nam pozostała dwójka. Mamy 24 pierwsze, czyli bok A wynosi 24, a tutaj mamy 60, odjąć 17 piątych razy B, a B wynosi 10, czyli 10 pierwszych, skracamy przez 5, czyli mamy 60, odjąć 34, czyli ten bok będzie równy 26. No i wyznaczyliśmy boki, czy właściwie wszystkie boki tego trójkąta.